Krzysiek w Passacie ma reklamę. Oj, określonej firmy. No i teraz w Passacie, ale zobaczcie, jakie radio ma na wypasie. Sony z odtwarzaczem płyt C D. I teraz to jest... Tak, tutaj to sorce to jest, że płyta... O, jak chcesz radia słychać, to musisz tutaj przełączyć, nie, patrz, napis masz, nie na A U X, bo to coś przyłączasz sobie z zewnątrz.
O!
Musi być napis na radio tuner. Czyli jak chcesz, tutaj wiesz.
Przerzucił się na mikrofon.
Ale Białystok znajdź.
I najlepiej by było sobie zaprogramować. Je, radyjko jakie?
Białystok znajdź.
Ortodoksja akurat.
Nie.
Prawosławne radio.
Białystok dawaj.
Dobra. To proszę ciebie.
Jak zabawka prosto z któregoś.
R M F F M nie?
Adres mikrofon małpa tok kropka f m.
Tok F M.
Nie.
Jedynka. Może być?
Nie. Białystok.
Dorośli chętni powyżej osiemnastego roku życia i w konsekwencji, jeśli nie
Yy, Polskie Radio dwadzieścia cztery?
Nie.
zawiodą.
Jard chyba. Disco Polo. Nie słuchasz chyba.
A Białystok?
Po kolei będziemy szukać. Radio Z? Nie. Tu napis. Polskie Radio. Dwójka.
Nie.
Nie.
Do wszystkich skrzynek poczty elektronicznej fundacji. To oznacza
Biały.
Biały Stok.
konieczność zawieszenia działalności nawet na kilka
Stok. Dobra.
Yy, mogę zaprogramować, bo tu pod cyferkami możesz mieć każdą stację.
miesięcy.
A, to Radio Maryja chyba jest. To nie, nie. Radio Maryja chcesz słuchać, czy...
Nie. Białystok.
To szukamy dalej. Informacja i muzyka. Radio.
Pier. Białystok.
Biały Stok.
Stok.
Na przykład mogę tak zrobić, o, patrz.
Nie, po trójku Białystok daj.
Pod trójką.
Tak.
Już, zapamiętane. Pod trójką zawsze Białystok będziesz miał.
<clears throat> Dobra.
Coś jeszcze?
Jedynkę zrób. Żeby, żeby na jedynce było.
Pozwoli na dalszy rozwój naszej rozgłośni.
Złote przeboje. R M F nie chcesz, bo to muzyczne.
Гэта было, але ўразіла неверагодна. Пасля вяртання з Афганістана
Białoruskie Radio Swoboda.
E, dawaj, niech będzie.
ўваходзіць нармальны рытм жыцця, ці ветэраны гэтай вайны
Pod którym numerkiem? Racja.
Rosja
карыстаюцца нейкімі
Kom.
e, pod czwórką.
прывілеямі.
Po białorusku cię będą.
Алесь Крыштаповіч. Калі ў хаце нябожчык, дзеці шэптам размаўляюць.
Jest.
Trójki chyba nie słuchasz?
Nie.
Radia Polskiego.
Żeromskiego.
Tok F M to Gazeta Wyborcza?
Byłam nawet pięć minut wcześniej.
Nie.
Agora, nie? Jedynka. Pod jedynką?
Pod jedynką.
Jest.
Dwójka.
A co pod dwójką ma być?
No.
Co ma być?
Dwójka.
To dwójka Radio Polskie, Radio dwójka?
Tak.
To muzyka poważna tam jest.
Dawaj.
Proszę cię uprzejmie. To jest dwójka. Pod dwójką.
Tu jest trójka zaprogramowana.
Trójka to będzie tak.
Białystok. Białystok.
Trójka jest Białystok, tak.
Czwórka Białoruś.
Карыстаемся нейкімі прывілеямі,
Białoruś, Białoruś.
Piątka.
Puste na razie chyba.
дзякуючы
Co ma być?
E,
I szóstka jeszcze masz do, wy- do wyboru.
e, trójka.
Jedynka, jedynkę.
Trójka.
Pod, na piątce trójka.
Tak.
W ciężkiej pracy.
Інтэрв'ю ўзяў Юрка Ляшчынскі.
Wystartował i, i ma
To jest trójka. Trójka ma być na piątce.
Tak.
trzydziestopięciolecie, podobnie jak Farben Lehre. Zagrałem kilka tygodni temu utwory tych
Hmm?
Jest?
zespołów,
Jest?
E, szóstka.
pozamieniali się koledzy.
Tak.
E,
Puste na razie. Co ma być?
e, szóstka ma być Radio Maria.
Co, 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 co to radio ma?
Radio Maria.
Co ma?
Co?
Co ma?
Radio Maria.
Ryja ma, ma radio?
B. Wydawnictwo dwupłyt.
piętnastej.
To największa tajemnica. Krzysiek nie słucha Radia Jard.
O, Radio Jard daj.
Pod szóstką jeszcze może być.
Tak.
A, to czekaj, to musimy wrócić.
Radio Jard.
Tutaj chyba się wra... A Radio Maryja to to było. Oj. A, bo ja nacisnąłem nie ten przycisk, co trzeba. Dobra, jeszcze raz.
Od nowa będziesz?
Nie, wszystko już zapamiętane powinno być. No. Sony. C D, player. No. Tuner. Ta, ta, ra, ta, ta, ta. Dobra, to ma być nie Radio Maryja, tylko Jard.
Jard.
Jard. To to racja jest.
Armia grała i Moskwa.
Trójka.
I że
Mm.
nie ma innej.
To jest Jard.
Szóstka.
Jest. I teraz tak, jak ty, Krzychu, czekaj, wyłączysz to radio.
A Radio Maryja, żeby było.
A jak to zrobić? To z czegoś musiałbyś zrezygnować. A ty słuchasz dwójki muzyki poważnej? Może tu sobie Radio Maryja ustaw.
Chorwacki pianista wykonał właśnie dwie sonaty Scarlattiego po interpretacji, po wykonaniu koncertu e-moll opus jedenaście
To jest y, muzyka poważna tylko na dwójce Radio Polskie. To może lepiej Radio Maryja tobie ustawić.
To ustaw.
Fryderyka Chopina.
Dobra.
Piano.
Ty nie będziesz Chopina słuchać.
Jezusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego,
O.
O.
O, to.
narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem,
I teraz ta, jak to wyłączysz, to radio.
O
ukrzyżowan, umarł i
Czekaj.
tu.
pogrzebion, zstąpił do piekieł,
No, wyłącz. No i włącz ponownie. Samo się nie włącza. Samo się nie włącza. Czyli musisz chyba za każdym razem o tu nacisnąć, żeby napis tuner się pojawił.
świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała
I wtedy możesz sobie wybrać
A Białystok.
zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Białystok, pod którym było? Już nie pamiętam.
Amen.
Po trójku. A o Maryja skoczyło.
Jest.
A dwójka.
Naciskaj, naciskaj. Radio Maryja.
Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj.
Czwórka. Racja.
Białoruskie Radio Racja Białorusi.
To czwórka była, piątka.
Trójka to jest chyba. Zaraz powinien napis się pokazać, albo i nie. Radio Jard? Tak jest. Impreza u Krzyśka. <laughs>
Dobra. Cyk. Cyk.
No.
Cyk. I nie ma.
I wszystko powinno działać. I takie to przeboje z radiem są. I okej.